Energetyka cieplna w Wieluniu wzorem poprzednich lat również i w tym roku planuje przerwę w dostawie ciepłej wody. Nie popłynie ona z naszych kranów już od najbliższego poniedziałku 29 lipca. Ponownie ma pojawić się 10 sierpnia. Firma przyzwyczaiła nas jednak do tego, że ów okres bez ciepłej wody jest skracany. Czy tym razem również tak będzie?
W tym roku niestety planujemy wykorzystanie tej przerwy remontowej w zasadzie w maksymalnym okresie, czyli tych pełnych 2 tygodni. No, związane jest to z koniecznością wykonania prac w źródle ciepła. Te prace już odkładaliśmy od kilku lat, jednak w tym momencie już jest konieczność wykonania tego remontu instalacji technologicznych w źródle ciepła.
Wyłączenie ciepłej wody pociąga naturalnie za sobą prace remontowo-modernizacyjne. Te prowadzone będą m.in. w samej ciepłowni, gdzie zmodernizowany zostanie układ technologiczny oraz niektóre rurociągi.
Niewykonanie tego groziłoby to powiedzmy w sezonie zimowym, jak musimy dostarczać ciepło na potrzeby ogrzewania, no, groźbą awarii w źródle ciepła w okresie zimowym. Jeżeli to zrobimy latem i więcej tych prac latem wykonamy, tym zima wtedy dla nas spokojniejsza, no i dla naszych odbiorców ciepła, mieszkańców Wielunia również.
Czyli remonty prowadzone będą w samej ciepłowni tutaj.
Przede wszystkim samej ciepłowni w tym roku wybraliśmy już dosyć dawno, bo pół roku temu firmę, która te remonty ma wykonać, tak żeby ta firma też się zdążyła przygotować, przede wszystkim z materiałami, żeby zabezpieczyła materiały, sprzęt, ludzi o odpowiednich kwalifikacjach. Od poniedziałku, jak tylko zatrzymamy pracę źródła ciepła, spuścimy wodę z instalacji, oni od razu wchodzą i przystępują do tych zaplanowanych prac.
Ale prace modernizacyjne prowadzone będą również w mieście, m.in. na osiedlach mieszkaniowych. Gdzie dokładnie?
Wymiana sieci cieplnej w ulicy Sadowej, pod ulicą Sadową w zasadzie. Ten przeciek już mieliśmy w zimie, tam go stwierdziliśmy. Jednak nie był to na tyle duży przeciek, żeby nie uniemożliwił nam pracę całej sieci.
Czy to będzie się wiązało z wyłączeniem tej ulicy z ruchu? Nie. Zrobicie to tak, że kierowcy tego nie będą odczuwać.
Kierowcy nie będą tego odczuwać, tam w tej chwili już są zrobione wykopy. Te rury po prostu wyciągniemy z kanału pod ulicą i wprowadzimy nowe dwie rury w to miejsce. To będzie bez konieczności zamykania tej ulicy dla ruchu kołowego. To jest jedno zadanie, które planujemy zrobić w tej przerwie remontowej. Drugim zadaniem jest wymiana przyłączy do bloków numer 1 i numer 2 na osiedlu Armii Krajowej. Również planujemy w 3 węzłach ciepłowniczych w tym czasie zmodernizować układy ciepłej wody. To są bloki 76 i 48 na Starych Sadach i na ulicy Stodolnianej 1 w tych blokach komunalnych.
Firma za naszym pośrednictwem chce się pochwalić również ważnym wyróżnieniem – certyfikatem wiarygodności biznesowej.
Przez ostatnie 2 lata zostaliśmy wyróżnieni za rok 2011, zostaliśmy wyróżnieni srebrnym certyfikatem wiarygodności biznesowej, natomiast za rok 2012 ten certyfikat już jest złoty. Jest to ocena stabilności finansowej firmy i złoty certyfikat świadczy o ocenie za najwyższą stabilność finansową firmy, czyli że firma posiada płynność, na bieżąco reguluje wszystkie swoje zobowiązania i współpraca takich dla kontrahentów z taką firmą, która ten certyfikat posiada, praktycznie nie skutkuje żadnym ryzykiem, że nie uregulujemy swoich zobowiązań czy przedłużymy swoje płatności. Płacimy wszystko w terminie, na bieżąco.
Więcej o letnich pracach modernizacyjnych energetyki cieplnej już w temacie tygodnia. Zapraszamy.